Sezon dzielenia zysków wypracowanych w 2024 roku jest już praktycznie za nami. Do wypłaty pozostało już zaledwie kilkanaście ostatnich dywidend, w tym z takich spółek jak LPP, Archicom, Instal Kraków czy Dębica. Nowością w kalendarium natomiast są zapowiedzi dywidend płaconych z zysku za 2025 rok. W październiku i listopadzie na taki ruch zdecydowało się trzech deweloperów mieszkaniowych, a także dystrybutor elektroniki użytkowej. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na dzisiejszy odcinek StockWatch.pl. Jednocześnie, jeżeli uważacie temat za ciekawy, zachęcam do udostępnienia go dalej. A teraz zaczynajmy. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Jako pierwszy na wcześniejszą wypłatę dywidendy za 2025 rok zdecydował się Dom Development. Jeden z największych deweloperów mieszkaniowych w Polsce w ramach zaliczki wypłaci ponad 180 milionów złotych, czyli 7 złotych na akcję. Dzień dywidendy, czyli moment ustalenia prawa do zysku, wyznaczono na 2 grudnia, a termin wypłaty na 9 grudnia. Względem bieżącego kursu 262 zł, stawka 7 zł na akcję daje stopę 2,6%. Warto jednak pamiętać, że w tym roku akcje Dom Development podrożały o blisko 50%, a w tym tygodniu wyznaczyły ATH na poziomie niemal 270 zł. A spółka Dom Development to jeden z dywidendowych arystokratów na GPW. Jego historia nieprzerwanych wypłat sięga 2007 roku. Dodatkowo od 2023 deweloper zaczął się dzielić zyskiem z akcjonariuszami dwa razy w roku, wykorzystując do tego zaliczki na poczet przyszłej dywidendy. W ramach pierwszej zaliczki spółka wypłaciła 141 milionów złotych, czyli 5 zł 50 groszy na akcję. Wypłata dość okazała, bo odpowiadająca połowie dywidendy, jaką spółka wypłaciła za rok 2022. W 2024 Dom Development zwiększył stawkę zaliczki do 6 zł na akcję. Tak hojna polityka dywidendowa to zasługa stale rosnącej sprzedaży mieszkań i coraz wyższych zysków. W trzecim kwartale 25 grupa Dom Development sprzedała 1183 lokale netto. To historycznie najlepszy kwartalny wynik spółki, wyższy o 18% niż w drugim kwartale tego roku i o 2% niż w trzecim kwartale 24. Najszybciej zyskiem przed końcem roku obrotowego podzieli się natomiast Asbis. Dystrybutor elektroniki użytkowej na zaliczkę przeznaczył 11 milionów dolarów, czyli 20 centów na akcję. Dniem ustalenia prawa do zaliczki jest 17 listopada, a wypłata nastąpi 27 listopada. Jak powiedział Serhej Kostewicz, prezes grupy Asbis, Dla Asbis dywidenda zaliczkowa stała się integralną częścią strategii dzielenia się sukcesem z inwestorami, którą praktykujemy od 2019 roku. Od tego czasu firma konsekwentnie realizuje politykę wypłaty dywidendy zaliczkowej, wypłacając inwestorom część zysku netto jeszcze przed końcem roku obrotowego. Mimo wyzwań rynkowych i zmiennych warunków, firma rozwija się dynamicznie, a także utrzymuje niezachwianą kondycję finansową, potwierdzając skuteczność realizowanej strategii rozwoju oraz stabilność, która przekłada się na długoterminowe korzyści dla naszych akcjonariuszy. Dla akcjonariuszy Asbisu mijający rok będzie kolejnym udanym pod wieloma względami. Spółka poprawiła zyski i przychody, a jej kurs urósł o ponad 63%. W pierwszych trzech kwartałach 25 Asbis wypracował 31 milionów dolarów skonsolidowanego zysku netto wobec 29,9 miliona dolarów rok wcześniej. Przychody wzrosły do 2 miliardów 615 milionów dolarów z nieco ponad 2 miliardów dolarów. Z kolei EBITDA zwiększyła się do 70 milionów dolarów z 65 rok wcześniej. Na początku listopada sporą niespodziankę natomiast sprawiła grupa Echo Investment. Deweloper komercyjno-mieszkaniowy zapowiedział, że na wypłatę zaliczki dywidendowej przeznaczy aż 330 milionów złotych, czyli 80 groszy na akcję. Przy ówczesnym kursie 5 zł 50 groszy dawało to stopę aż 14,5%. Dzień dywidendy wyznaczono na 3 grudnia, a termin wypłaty ustalono na 10 grudnia. Informacja o planach wypłaty sowitej zaliczki spodobała się inwestorom i podbiła kurs dewelopera. Aktualnie za jeden walor Echo trzeba zapłacić 5 zł 90 groszy. Stopa zwrotu liczona od początku roku to plus 26%. Spółka Echo Investment korzysta z bardzo dobrej pozycji gotówkowej, wzmocnionej wpływami z dezinwestycji. Niedawno grupa sprzedała Galerię Libero w Katowicach za 103 miliony euro. Po spłacie kredytu w wysokości 61,5 miliona euro Echo Investment powinno otrzymać około 177 milionów złotych. Część z tych środków trafi do akcjonariuszy w formie dywidendy, a część na spłatę obligacji. A trzecim deweloperem, który jeszcze w tym roku podzieli się zyskiem, jest Murapol. Spółka zdecydowała o wypłacie akcjonariuszom zaliczki na poczet dywidendy za 2025 rok w kwocie 120 milionów złotych, co daje 2,94 zł na akcję. Przy obecnym kursie daje to stopę na poziomie 7,5%. Dzień dywidendy wyznaczono na 17 grudnia, a termin wypłaty zaliczki na 22 grudnia. Dywidendy to jedna z mocnych stron Murapolu, choć ich giełdowa historia jest bardzo krótka. Spółka na GPW zadebiutowała pod koniec 2023 roku, jeszcze na etapie IPO kusiła inwestorów dywidendą nie mniejszą niż 200 milionów złotych. Finalnie spółka wywiązała się z obietnicy. Za rok 2024 Murapol wypłacił w dwóch częściach 200 milionów złotych dywidendy. W listopadzie 2024 deweloper pokusił się nawet o wypłatę zaliczki na poczet dywidendy w wysokości 2,94 zł na akcję, a w czerwcu 25 wypłacił dodatkowe złoty 97 na akcję. A w komentarzach dajcie znać, która z tych spółek według Was najrozsądniej dzieli się zyskiem. Jednocześnie zachęcam do polubienia treści i subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.